Jeszcze mam, jeszcze mam taką, taką prośbę tu do pana wójta i do przewodniczącego rady, żeby zwrócić się do po prostu operatorów tego sprzętu, żeby może to puścić na żywioł, po prostu puścić to w telewizji, żeby po prostu nasi znajomi i nie tylko mieszkający tu w Chorzelowie czy w naszej gminie, tylko w terenie naszej całej Polski wiedzieli, co się dzieje. W związku z tym, że to jest nagrywane, my o tym nie wiemy. To może być wykorzystywane w różnym stopniu i to tak, no po prostu nikt się, nikt się z tego nie wytłumaczył, nikt nie powiedział, do jakich celów to nagrywane jest i w jakim stopniu to będzie przetwarzane. Ja bym bardzo prosił pana wójta i przewodniczącego, żeby tu się zwrócili do operatorów, żeby dopuścić w ogóle, no tak, na, na większe wody. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A jeszcze ktoś z Państwa?
Jeszcze no, pan wójt miał odpowiedzieć z panem przewodniczącym odnośnie naszej telewizji, jak to będzie wyglądać w przyszłości.
Pan przewodniczący.
A nie, nie, to ja panu przewodniczącemu oddaję.
Szanowni Państwo, pan Mariusz Kawalec bodajże na którejś z pierwszych radnych sesji zwrócił, zwrócił się do mnie o możliwość nagrywania.
Aha, to ja już, ja już...
Prawo jest takie, że po prostu nasze obrady są jawne i nie ma żadnych podstaw, żeby panu Mariuszowi czy każdemu z Państwa udostępnić tutaj. Każdy z Państwa może przyjść na sesję, posłuchać, nagrywać i to jest, i to jest normalne. Musimy się do tego przyzwyczaić i tak, dziękuję bardzo.
Ale to ja jeszcze, ja jeszcze pytałem, żeby, żeby nie wystąpić z wnioskiem tu jako pan wójt, żeby to, bo szczerze powiedziawszy, my tego materiału praktycznie go nie oglądamy, prawda? I sytuacja może być taka, że to może być wykorzystywane w jakiś sposób niezależnie od nas, prawda? I to jest, to jest ciekawe, bo jeśli, jeśli by to było monitorowane gdzieśkolwiek, ktoś to, to sprawdzał, to wtedy jest ta możliwość, kurczę, pewnej wiary, no.
Proszę bardzo pana.
To ja odpowiem. Faktycznie kamera jest moja, materiał jest, ja nie mam problemu z udostępnianiem, aczkolwiek ja nie prowadzę fotomontażu, tylko nagrywam. Więc jeżeli cokolwiek się ukaże, to pokazujące, co się tu dzieje. Jeżeli ktoś się tu ośmieszy, to nie ja go ośmieszę, tylko sam się ośmieszę. Dziękuję.
To pan bez rejestru.
Dziękuję bardzo.
To znaczy, to znaczy, jeśli można jeszcze słowo tylko, ja, y, mnie to cieszy, naprawdę mnie cieszy, bo,
Proszę bardzo.
Tak myślę.
bo, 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 bo to jest dosyć ciekawe, ciekawa sytuacja, tylko że, tylko że to z tym ośmieszaniem to jest akurat dzisiaj wyszło wręcz odwrotnie. No.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja jeszcze przytoczę odpowiedni artykuł. Artykuł jedenasty to jest z ustawy samorządowej o samorządzie gminnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku z rozdziału trzeciego, artykuł jedenaście b ustęp pierwszy. Działalność organów gminy jest jawna. Ogranicza, ograniczenie jawności mogą wynikać wyłącznie z ustaw. Dziękuję bardzo.
To znaczy...
Czyli pan przewodniczący powinien nad tym czuwać, a nie prywatna osoba i nie prywatny szpet.
No właśnie, i tu jest, i tu jest
Takie jest moje zdanie.
Tak, Szanowni Państwo,
właśnie cały problem w tym.
I, i przepisy troszkę trzeba przeglądać i to puszczać.
Panie wójcie, no tym się trzeba zająć, znaczy panie przewodniczący.
Tak nie może być.
dziękuję bardzo. Czy są, Szanowni Państwo, czy są jeszcze pytania?
Prywaty nie może być na sesji. I puszczać w eter, co się komu podoba.
Proszę bardzo, Panie Sołtysie.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli nie ma pytań, to ja sobie pozwolę.